Flexi.pl powstało w 2020 roku. Jest przestrzenią aktywności i aktywizacji zawodowej i społecznej osób 50+.
Na portalu flexi.pl rejestracja jest bezpłatna. Każdy uczestnik może się zarejestrować albo właśnie jako osoba prywatna, jeżeli to jest osoba 50+, która poszukuje pracy, albo może się zarejestrować jako firma, jeżeli właśnie jest to jakaś organizacja, która chce dodawać oferty pracy. Dodatkowo mamy oferty pracy właśnie jako ogłoszenia, które można dodawać poprzez konto firmowe, a konto prywatne może też dodawać aktywności, wydarzenia, może się dodawać do bazy specjalistów.
Jest wielka luka na rynku pracy dla tych osób, ponieważ one często są odrzucane już na etapie weryfikowania CV ze względu właśnie na wiek. Jest bardzo istotny ageism, który niestety się rozwija, mimo że coraz więcej firm, fundacji czy właśnie HR-owców deklaruje, że chcą zatrudniać osoby z doświadczeniem. Ale z drugiej strony osoby z doświadczeniem bardzo długo szukają pracy. To są osoby, które najczęściej przez rok szukają nowej pracy, więc one może niby mają doświadczenie, ale to doświadczenie często jest nawet dla nich przeszkodą.
Na portalu flexi.pl mamy sekcję oferty pracy. W tej sekcji są oferty z całej Polski. Dodatkowo mamy sekcję baza specjalistów. Tam właśnie uczestnicy mogą dodać swoje ogłoszenia, a firmy mogą pozyskiwać lojalnych pracowników. Mamy też sekcję Aktywność 50+. W tej sekcji znajdują się wydarzenia, wolontariaty i różne na przykład kursy, produkty i usługi dla osób 50+. Dodatkowo mamy sekcję Baza Wiedzy. W bazie wiedzy właśnie znajdują się różne artykuły, materiały wideo, wywiady i jakieś inspirujące treści.
Bardzo wiele osób korzysta z tego, że różne fundacje, ogłaszając się na naszym portalu, poszukują wsparcia w charakterze właśnie wolontariuszy. No i to jest bardzo też taka zdrowa aktywność, bo ona często jest początkiem jakichś innych kontaktów i znalezienia nowych możliwości, ponieważ pracując jako wolontariusz poznaje się też nowych ludzi, ale również dzieli się doświadczeniem.
Do współpracy z nami najchętniej zgłaszają się firmy, które mają potrzeby rekrutacyjne na właśnie doświadczonych, lojalnych pracowników 50+, którzy doceniają wiedzę, doświadczenie tych osób i chcą właśnie pozyskać faktycznie lojalnych pracowników. Wiedzą, że u nas ten spływ ofert będzie mniejszy niż w innych portalach, natomiast my dostarczamy faktycznie pracowników skoncentrowanych z konkretnymi umiejętnościami i wiedzą.
Zostaliśmy laureatem konkursu w 2023 roku i co to dla nas oznacza? No jednak oznacza to dla nas również promocję i promocję tego tematu.
który jest niezwykle ważny i nośny. Oznacza to dla nas również to, że możemy pokazywać, że jest to docenione i tytuł pracodawcy jutra jest właśnie wskazaniem tego, że generalnie wszyscy pracodawcy powinni się bardzo zainteresować takim problemem jak aktywność osób 50+.